Teresa Pieprzyk, pracuję w Teatrze Groteska ponad 30 lat jako kierownik działu gospodarczego i zaopatrzenia. Koordynuję pracę w tych działach. Do Teatru Groteska przyszłam w 1000, Jezus Maria, nie wiem, w 90 roku. No to troszeczkę, troszeczkę czasu. Ponieważ pracowała tutaj moja siostra, Bożena Ondrusz była główną księgową, zastępcą głównej księgowej w Teatrze Groteska, a zwalniało się miejsce kierownika działu gospodarczego. Pani, która tutaj była, była tylko 2 tygodnie i postanowiła odejść. A ponieważ zawsze interesowała mnie tego typu praca w ruchu, nie taka praca, gdzie musiałabym siedzieć cały czas za biurkiem, bardzo mi się to spodobało. No i przyszłam na wstępną rozmowę. Okazało się, że mi to pasuje. Mnie pasuje praca, dyrekcji ewentualnie pasuje moja osoba. No i tak zostałam do tej pory.
Krzysztof Mielcarek. W Teatrze Groteska pracuję 32 lata w dziale zaopatrzenia, kierowca.
Przychodzą tutaj, przychodząc tylko na chwilę, prawda? No jak nieraz ludzie przychodzą, prawda, by się, powiedzmy, tam zaczepić, prawda? Ale po okresie tam krótkim, prawda, jakoś stwierdziłem, że ta praca jest bardzo interesująca po prostu. Ma się do czynienia z ludźmi, prawda, bez przerwy nowi ludzie, nowe, powiedzmy, tam, czy wezwania, czy tego i to człowieka jakoś tak, powiedzmy, podbudowuje. Natomiast to, co mówiąc o dbałości i tak mienia, czy tam powiedzmy powierzonego, to się wynosi z domu, z życia, prawda, że, no, że tak jest, prawda. To się ma tą cechę, prawda, tak samo jak i, nie wiem, do poszanowania innych ludzi, prawda. No, tak to wygląda.
Nazywam się Mateusz Talarczyk, w Grotesce pracuję od 3 lat, prowadzę bufet teatralny oraz pomagam w dziale gospodarczym. W teatrze pracuję już od 3 lat, chociaż moja historia jest trochę dłuższa, ponieważ ponad 5 lat temu jeszcze pracowałem tutaj jako obsługa widowni.
Później miałem krótką przerwę na dokończenie swoich spraw i jak już powróciłem, okazało się, że miejsce po pani, która prowadziła kawiarnię, jest wolne. A ponieważ już od małego interesowałem się takimi rzeczami jak jakieś gotowanie, pieczenie lub przyjmowanie gości, to stwierdziłem, że może zaryzykuję i spróbuję poprowadzić bufet teatralny.
Dział zaopatrzenia musi kupić wszystko. Wszystko dla wszystkich pracowników w teatrze. Przede wszystkim kupujemy rzeczy, żeby zabezpieczyć aktorów, no wiadomo, żeby zabezpieczyć sztukę, widowisko. Ale oprócz tego przecież teatr działa również na innych frontach. Czyli my jako dział zaopatrzenia musimy kupić rzeczy, które są potrzebne do normalnej działalności działu księgowości, czyli różnego rodzaju papiery, druki, pisaki, mazaki. Do sekretariatu musimy kupić kawę, mleko. Właściwie wszystko, co jest w tym teatrze, to przeszło przez nasz dział, bo musimy kupić lampkę na biurko, ale oprócz tego musimy kupić reflektory na scenę. Musimy kupić komputer dla pracownika, musimy kupić myszkę dla pracownika, ale musimy też kupić dla niego ołówek. Wiadomo, że w teatrze są takie rzeczy, które człowiek się nie spodziewa, że w teatrze też korzystamy z takich rzeczy. Może nawet nie spodziewa się, tylko jakoś nie myśli o tym, no ale przecież też jest ekipa sprzątająca, którą też należy zaopatrzyć w miotłę, w ścierkę do podłogi, płyn do mycia, w tej chwili płyny do dezynfekcji, wiadomo. No wszystkie takie rzeczy właściwie nie przypominam sobie, no wszystko to zostało kupione przez nas.
Dbam między innymi o swój sprzęt, który mam powierzony w teatrze. Mam dwa samochody, prawda? Są zadbane, chociaż mają już rocznikowo swoje lata, bo wiadomo, co rok to samochody są starsze, prawda? W tej chwili się nie obawiam, czy samochodem, powiedzmy, mam jechać tam z aktorami gdzieś, prawda? On jest samochód na bezpieczny, czysty, schludny. Ciężarowy mamy przeznaczony do wożenia na dekoracji, prawda? Też przystosowany, wykładzinę ma nawet założono, żeby się dekoracje nie brudziły, nie niszczyły na podłodze.
To się wynosi po prostu i tak zostaje u człowieka.
Dział gospodarczy to jest taki może czasami pomijany albo niepamiętany dział w każdej większej instytucji czy filmie, aczkolwiek bez niego ciężko byłoby się obyć, ponieważ to my dbamy o takie główne jakby pierwsze wrażenie, które klient, czy tam u nas na przykład widz, po wejściu do teatru przeżywa.
Dni przedpremierowe można powiedzieć, że są najtrudniejsze, zwłaszcza wtedy, gdy wychodzą jakieś nowe rzeczy nieprzewidziane, które sobie w ostatniej chwili scenograf coś tam sobie dodaje do danego spektaklu. Ale siłą woli, prawda, realizuje się to po prostu, chociaż nieraz się ten dzień się przeciąga, prawda, ale wiadomo, że tak się pracuje no niecodziennie i ten dzień sobie można dłużej jeden, powiedzmy, poświęcić na dłużej, żeby zrealizować zachcianki czy zamówienie scenografa. Wtedy są dni, można powiedzieć, no ciężkie, bo wiele działów jednocześnie składa przeróżne zamówienia.
To, co chciałby scenograf mieć jako efekt końcowy, nie zawsze jest możliwe do zdobycia. Nieraz się zdarza tak, że zamówimy czy też kupimy rzeczy, które scenografowi wydaje się, że będą dobre, że będą pasowały. No niestety na scenie nie zawsze to zdaje egzamin. A nieraz się zdarzy tak, no i wtedy musimy oczywiście oddać takie rzeczy do sklepu, do hurtowni. Nieraz się zdarzy tak, że kupimy rzecz, która jest za mała, za duża na aktora. Też wtedy musimy oddać to, no bo albo scenografowi się nie podoba. No więc praca nasza polega też również na tym, że nie tylko kupujemy, ale i oddajemy.
Niby się wydaje, że dzisiaj wszystko mamy, prawda, ale no niestety na pomysły scenografów, prawda, czy do danego spektaklu, no muszą być pod, prawda, mierzone pod ten spektakl, więc wykonuje się to po prostu czy na zamówienia, jak my ostatnio wykonywaliśmy tam obuwia, prawda, tam było, to była akurat tam Bydgoszcz.
Zdarzało się, że trzeba było kupić w sex shopie jakieś, powiedzmy właśnie to buty, bieliznę, które są niezbędne do tego, do danej sztuki, którą scenograf sobie wymyślił, tak bym powiedziała.
Teraz jest rzeczywiście łatwiej, bo w internecie można dużo rzeczy kupić. I zdarzało mi się, że kupowałam przez internet w sex shopie. Następnie, jak już kupiłam taką rzecz, po jakimś czasie, wiadomo, w internecie nic nie ginie. Bardzo często dostawałam różne oferty przez internet. Bardzo często pokazywały mi się strony sex shopu, więc w pierwszej chwili martwiało. No, byłam zdenerwowana, no bo co sobie dyrekcja pomyśli, jak wejdzie do mnie do komputera i zobaczy, że u mnie takie strony się pokazują, prawda? Więc było to takie zabawne, dziwne, nieprzyjemne, no ale zdarzały się takie historie.
Wiele rzeczy odzyskujemy, prawda? Takie, które po prostu kupuje się czy używa się na bieżąco, prawda? Są rozmontowywane, to wykonują nasi technicy, prawda? Tak zwany robi się, powiedzmy, na demontaż, prawda? I te rzeczy właśnie wiele razy nieraz dyrektorowi opowiadałem, prawda, że dużo rzeczy my odzyskali z jakiegoś tam spektaklu, które nam się to przyda do wykorzystania, jak nie w jednym spektaklu, to w drugim.
Dział zaopatrzenia stara się kupić wszystko to, co sobie scenograf wymyślił na projektach, co sobie wymalował na projektach, co sobie zażyczył, czy co sobie zamarzył. Nie zawsze to się udaje oczywiście, nie zawsze to się udaje. I wtedy prosimy scenografa o pomoc. No bo nie zawsze można znaleźć to, co jest na projekcie, takiego materiału czy takiej części do scenografii, więc wtedy scenograf musi nam pomóc. Coś trzeba zmienić i wtedy na takie zakupy idziemy wspólnie, bądź też ustalamy, co możemy w zamian kupić. Jest to dosyć ciężkie, no ale współpraca ze scenografami jest na tyle dobrze się układa, że wychodzimy z tego obronną ręką. Taka jest praca. Bardzo ciekawa jest praca w zaopatrzeniu, bardzo ciekawa. <laughs>
Tak, artyści to jest, można powiedzieć, inny świat, prawda, ale będąc już tyle lat w teatrze, człowiek się przyzwyczaja do tego, powiedzmy, no, na języka.
Wiadomo, że istnieje takie powiedzenie, że kuchnia jest sercem domu. Z bufetem w teatrze można powiedzieć jest dość podobnie, no bo tutaj jest takie miejsce, w którym jednak w przerwie między pracami nad tekstem, pracą na scenie, jakimiś zakupami, spotykają się ludzie, którzy pracują w teatrze, spotykają się na kawie i wiadomo, że jakieś troski, nietroski związane z rolą i z życiem teatru są tutaj wymieniane i omawiane. I wydaje mi się, że bufet teatralny jest trochę takim miejscem takiej katarzis, takiego oczyszczenia, gdzie można sobie pozwolić na puszczenie jakiejś emocji i wyjść jakby z nowym, lepszym nastawieniem.
Pamiętam najbardziej to Jana Polewki, Miromagię. <laughs> No, Miromagia to pamiętam zdobyła tam pierwsze miejsce na festiwalu we Włoszech.
Mamy bardzo ciekawe i dość, pozwolę sobie powiedzieć, unikatowe propozycje dla dorosłych. Z jednej strony dlatego, że jesteśmy teatrem jednak lalkowym i lalka jako forma raczej rzadko pojawia się w spektaklach dla dorosłych. My taką formę przedstawiamy i takim przedstawieniem sztandarowym, które myślę, że warto u nas zobaczyć, bo cieszy się bardzo dużą popularnością i jest grane już od kilkunastu lat, jest właśnie Mistrz i Małgorzata, gdzie mamy połączenie teatru lalkowego z żywym planem aktorskim.
Widziałam kota na scenie. Widziałam kota na scenie. Było to dla mnie wielkie przeżycie. Bardzo mi się rzecz podobała. Dziwne zakończenie. Bardzo takie, właściwie każdy sobie mógł dopowiedzieć to zakończenie według siebie. Gra aktorów była rewelacyjna. Piosenka, muzyka. Tak, to nie mogę rozmawiać, bo dreszcze czuję do tej pory, jak nie dam rady. <laughs> Bardzo przeżyłam. Bardzo to przeżyłam.
Jakby się zastanowić nad jakimś takim rozwojem lub tym, co mogę jeszcze oferować tej instytucji za kilka lat, to tak jak tu wspomnieliśmy, dość dużo osób tutaj już ma całkiem pokaźny staż pracy, a za tym idzie też całkiem pokaźne i niepodważalne doświadczenie, które jest bardzo ciężkie do podrobienia i praktycznie niemożliwe do uzyskania tak samemu z siebie. Chyba od takich ludzi chciałbym się uczyć.
No to, że mogłam 30 lat przepracować w Teatrze Groteska, to jest super sprawa. Naprawdę teatr rządzi się swoimi prawami. Jest tu bardzo... No, pracujemy zupełnie inaczej niż w innych zakładach pracy, <laughs> prawda? Jest to nasz zakład pracy, ale zupełnie inaczej pracujemy tutaj. Nie zmieniłabym tego miejsca. Na początku, jak przyszłam, obawiałam się, czy sobie dam radę, ale każdym dniem, z każdym tygodniem było coraz, coraz przyjemniej i ludzie byli sympatyczni. Praca bardzo ciekawa. Nie zmieniłabym tego w ogóle na żadną inną pracę i będę tutaj pracowała dotąd, dopóki będę mogła.
Ja lubię to miejsce za klimat. Ważne dla mnie jest to, że jesteśmy w tym samym miejscu już od 75 lat. To jest duży kawał historii i czasu i nawet Same te mury i przebywanie tutaj wprowadza jakąś taką atmosferę, że człowiek dobrze się tutaj czuje.
Mnie takie rzeczy interesują na przykład, że no nie wiem, jak coś jest nie tak, to zwracam uwagę, chociaż to jest nawet nie w mojej gestii, no ale ktoś to powiedzmy na to napracował. Wykonuje wiele rzeczy tam na pracownia, powiedzmy na plastyczna, która to jest trud niesamowity, żeby zrobić pewną tam elementy dekoracyjne i należy to o to zadbać. I fakt, że się nieraz się zdarzają, że rzeczy, że należy, ktoś niewłaściwie postępuje, należy to zwrócić uwagę. No. No cóż, no. Co człowiek wyniesie z domu, tak potem jest. No.